Dzień dobry wszystkim. Pszczoły Słubice. Chciałbym pokazać, dzisiaj 23 październik jest, żeby nie było pszczoły. Jest piękna pogoda. Ładnie się oblatują. Na kasztanie jeszcze liście są. Tu drugie drzewo też liście są. Dziwna sprawa. Październik, koniec i jeszcze liście są. Ale nie to, co chciałem nagrać. Chciałem nagrać, właśnie zdecydowałem się kontrolnie odymić moje pszczółki, bo po pichcie było osyp bardzo niewielki. Dennicę oczyścimy. Przymkniemy. Zrobimy dwie, trzy kropelki, jak to robiłem w zeszłym roku. O. Proszę mnie nie krytykować, bo i tak nie zmienię techniki leczenia. Będę to robił po swojemu i nie zarzucajcie mi, że nie dbam o moje pszczoły. Zdecydowałem się na odymienie ze względu na ciepłą pogodę. Tak bym poddał paski z takim płynem jak Taktik. Robiłem to w zeszłym roku i jestem bardzo zadowolony, jak i finansowo, jak i, że tak powiem, skutkiem leczenia. Nie będę nagrywał nie wiadomo jakich długich filmów, bo to nie o to chodzi. Robię te filmy dlatego, że mi się to podoba i nosa przycierać innym, że robię se po swojemu, a nie tak jak ktoś mi narzuca, bo w książkach pisze tak, a on robi tak. Pana Stańczyka, kolegę Stańczyka podziwiam, że jest tak stanowczy i mądry facet z niego po prostu. Mądrze mówi i mądrze robi. Jutro będę sprawdzał kontrolny osyp i zobaczymy, jak to będzie. No to jest trochę wilgotno było. To tyle. Do widzenia. Ale liście wiszą.